Szanowni Państwo, pozwólcie, że i ja powiem kilka słów. Wybaczcie drżenie głosu, ale niestety nie jestem przyzwyczajona do występowania przed tak ogromną publicznością. Przed nami bardzo ważne święto, najważniejsze święto demokracji. Już w najbliższą niedzielę, 10 maja, będą wybory prezydenckie. Będziemy wybierać prezydenta i wybierzmy tego prezydenta mądrze. Wybierzmy prezydenta, który będzie nas godnie reprezentował, zarówno w kraju, jak i za granicą. Wybierzmy człowieka uczciwego. Ja będę głosować na Andrzeja, mojego męża. I proszę Państwa, nie tylko dlatego, że jest moim mężem, ale dlatego, że go świetnie znam. Kiedyś mu zaufałam, było to 20 lat temu i nigdy się na nim nie zawiodłam. I gdy Andrzej obiecuje godne życie w bezpiecznej Polsce, to nie jest to pusta obietnica. On ją na pewno spełni.